Publiczny szpital z krajobrazu Wielunia miał zniknąć na początku lipca. Wielomiesięczne przygotowania, a także dyskusje na forum Rady Powiatu doprowadziły, zresztą nie bez protestów radnych opozycyjnych i szpitalnych związków zawodowych, do podjęcia uchwały w sprawie przekształcenia lecznicy w spółkę prawa handlowego. I kiedy wydawało się, że wszystko jest zapięte na ostatni guzik, pojawiła się informacja o tym, że spółki na razie nie będzie. Dlaczego?
Chodzi tu o oddanie w dzierżawę części nieruchomości przy jednoczesnym oddaniu w użyczenie części tej samej nieruchomości i w toku takiej dość dużej dyskusji, gdzie również brała udział kancelaria, która jak wiadomo nas wspomaga, ustalono, że w przypadku użyczenia po stronie powiatu, pomimo to, że powiat nie otrzymuje odpłatności za użyczenie, powstanie obowiązek płacenia podatku VAT. Również, co jest niekorzystne dla powiatu, również w takim przypadku zaistniałaby konieczność opodatkowania spółki za to użyczenie. Czyli są takie przepisy prawno-podatkowe, które to regulują. I dzięki pomocy właśnie kancelarii doszliśmy do tego, że w takim przypadku jest to niekorzystne dla obu stron.
Zaproponowano więc rozwiązanie alternatywne polegające na tym, że starostwo prawa użyczenia wniosłoby tak zwanym aportem, co jest prawnie możliwe.
Pomimo to musimy wystąpić do Izby, do ministra finansów, Okręgowej Izby Skarbowej o wydanie interpretacji. Takie interpretacje już żeśmy wcześniej zadali. No niestety w tej chwili dopytuje Izba Skarbowa jeszcze konkretny o szczegóły i to wszystko nam się przeciąga. Taka sytuacja, o której wspomniałem wcześniej, jest bardzo korzystna. Również nasi prawnicy tutaj ze starostwa, jak i również ze szpitala mówią, że jest to bardzo korzystne i dla powiatu, i dla spółki. Dla spółki dlatego, że podniesie się kapitał zakładowy tej spółki w związku z wniesieniem tego aportu prawa użyczenia.
To wszystko wymaga jednak czasu, spółka więc ruszy dopiero po wakacjach na początku września. Nie bez znaczenia tutaj jest również fakt przeprowadzonych w lecznicy sporych inwestycji za unijne pieniądze. Z tych właśnie środków gruntownie wyremontowano m.in. oddziały chirurgii, chirurgii urazowej i ortopedii oraz gruntownie przebudowano serce szpitala, blok operacyjny.
Jeżeli chodzi o trwałość projektu, to jest to wszystko dobrze zrobione, bo jest 100% udziału powiatu i tam Ministerstwo Rozwoju Regionalnego nie ma żadnych wątpliwości, bo są wszystkie przesłanki zachowane, czyli 100% udziałów. Gorzej by było, jakbyśmy jakiś 1% udziału sprzedali, tak? To jest wtedy by było gorzej, bo wtedy następuje zwrot wszystkich środków.
Czyli dopóki jest 100% udział starostwa powiatowego, nie ma tutaj przeciwwskazań.
Nie ma przeciwwskazań, przynajmniej to będzie przez okres 10 lat, bo tak jest najdalej idący program, ten mechanizm norweski. Jest trwałość projektu, musi obowiązywać przez 10 lat, także tutaj nie ma żadnych możliwości tego prywatyzacji i tak dalej.
Czyli ja to dobrze rozumiem, panie starosto, że przez 10 lat nie możecie sprzedać udziałów, tak?
Nie możemy sprzedać udziałów. Przez 10 lat nie możemy sprzedać udziałów, bo to się wiąże z konsekwencją takimi, że jest zwrot środków, które pozyskałem z odsetkami, tak? To jest, tym bardziej by było niekorzystne.
Szpital będzie zatem przez najbliższe 2 miesiące, tak jak do tej pory, jednostką publiczną bez prezesa i rady nadzorczej, a z dyrektorem naturalnie Bożeną Łas. Więcej o tej sprawie mówić będziemy już w temacie tygodnia. Zapraszamy.